Przed wami 5 najbardziej przeklętych przedmiotów świata. Każdy z nich ma za sobą historię pełną zgonów, tragedii i niewyjaśnionych zdarzeń. Czy odważysz się poznać ich tajemnice? Uwaga! Piąty przedmiot może was szczególnie zaskoczyć. Klejnot nadziei, ciemnoniebieski diament ważący 45,5 karata, jest jednym z najdroższych klejnotów na świecie, ale także jednym z najbardziej przeklętych. Według legend diament był częścią posągu hinduskiego boga, zanim został skradziony. Każdy, kto go posiadał, miał spotkać się z nieszczęściem, od tragicznych zgonów po bankructwa i samobójstwa. Ostatecznie trafił do Smithsonian Institution, gdzie pozostaje zabezpieczony, ale legenda jego klątwy trwa do dziś. Znany jako krzesło śmierci lub krzesło Thomasa Busby'ego, temu staremu krzesłu z Thirsk w Anglii przypisuje się zgon ponad 60 osób. Legenda głosi, że Thomas Busby został stracony za morderstwo w 1702 roku, a przed śmiercią przeklął krzesło. Każdy, kto siadał na nim, miał wkrótce umrzeć. Tak wiele przypadków przypisywano klątwie, że ostatecznie zostało zabezpieczone w lokalnym muzeum, aby nikt więcej nie zaryzykował. Otzi, czyli lodowy człowiek, to mumia z epoki miedzi odnaleziona w Alpach w 1091 roku. Odkrycie stało się sensacją, ale wkrótce pojawiła się legenda o klątwie. Podobno każdy, kto miał bezpośredni kontakt z Otzim, spotkał się z nagłą i tragiczną śmiercią. Kilku naukowców i odkrywców, w tym Helmut Simon, jeden z odkrywców mumii, zginęło w tajemniczych okolicznościach. Płaczący chłopiec to popularny obraz sprzedawany w Wielkiej Brytanii, który miał przynosić niechciane nieszczęście. W latach 80. głośno było o serii pożarów domów, które były w posiadaniu tego obrazu. Pożary te zniszczyły wszystko, z wyjątkiem samego obrazu. W końcu przestał być sprzedawany, a niektórzy twierdzą, że obraz nadal nosi w sobie klątwę. Rekopis Wojnicza to tajemniczy, średniowieczny tekst odkryty w 1912 roku przez antykwariusza Wilfrida Wojnicza. Rękopis jest napisany w nieznanym języku i zawiera rysunki dziwnych roślin oraz symboli. Przez lata wielu uczonych próbowało rozszyfrować ten tekst, ale każda próba kończyła się fiaskiem. Wielu badaczy uważa, że rękopis jest obciążony klątwą, która uniemożliwia jego odczytanie. Jego tajemnicza aura fascynuje badaczy po dziś dzień.
Czy te przedmioty rzeczywiście są przeklęte, czy to tylko zbiegi okoliczności? Niezależnie od tego, czy wierzycie w klątwy, ich historie są fascynujące i pełne mrocznych legend. Która z tych historii wydaje wam się najbardziej przerażająca? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach.